Siemano widzowie, z tej strony Fronolt i dzisiaj gramy sobie w kolorowanki. Jak widzicie, tutaj będziemy kolorować. Ogólnie tak na szybko, bo nie da się tego zapauzować. Będzie tłumaczył w trakcie będę. Głosuj na kategorię, to samochody. Ogólnie musimy narysować z pamięci yy, markę jakąś. No ogólnie to co będzie, to co się wylosuje tutaj właśnie. Tesla. O kurde, ty. Tu będziecie mieli gdzieś tutaj obrazek Tesla. A, no to ja wam tak. Ty, dobra, jak ja to mam narysować, ty. Dobra, widzowie, damy radę. To było na B to. Hmm. Czy tak? Czy tak? Kurde, ty. Ja zapomniałem, jak to wyglądało. To było na pewno tak, ty. E. S. L. A. Czekajcie, to A tak jako śladu wyszło. A, Tesla. To jest, co to było tu? Tu nie było jakiejś takiej przerwy? Jakiejś... Że tak. Kurde, ty, bo ja Teslą nie jeżdżę przecież. Co? Nie, aha, usunął mi to. Ziomek. Ty, nie, nie. Widzicie? Wszystko pod górkę, wszystko pod górkę. czterdzieści sekund mi zostało. Kurde, co ja robię? Ty, co ja robię? Takie coś było. Dobra, jestem, widzowie, krzywą ręką. dwadzieścia sekund. Chyba nie zdążę. Jak ja widziałem, jak to ludzie rysują. Bo grałem jedną rundkę, bo nie zdążyłem. W sensie, no nie zdążyłem odpowiedzieć nagrywania i... Ty... E... S... L... A... To było tak, tak. Dobra, widzowie. To chyba... To chyba... Chyba jednak... Chyba niepodobne. Dobra, ale przynajmniej się staraliśmy, tak. Jak coś, możecie zostawić suba, oczywiście. Taka przypominajka. Dobra, zobaczymy, co inni ry- narysowali. To może być ciekawe. Ty, który mi usunął? Nie wiem, to był chyba ten. Dobra, zobaczymy.
Który bardziej... Nie no, ten. Ten po lewo, czyli to jest jakaś ryba jeszcze jako. A to jest... No, <laughs> prawie tak samo, ty. A jestem sprawiedliwy. Bro, bro, <laughs> co to jest? Bro, dobra, głosuję na to. Kto skumał, co to jest, pisze jeden. O, to moje, głosuję na siebie. Nie no, jak to wygra, to przysięgam się chyba. A, uff, po jednym. To już nikt nie... Takie osoby, że nikt nie głosował, ty. Dobra, dotrwaliśmy, widzowie, do drugiej rundy, jest potencjał, nie wiem, to. Co to w ogóle jest, ty? Jakieś serduszko? Serduszko jakieś, ty. Łe, ile osób nagle głosuje, a na mnie nikt nie chciał. Dawaj, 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 dawaj. Nie no to, no, bro, jeśli to wygra. Nach. Co to? Przecież to jest... Przemilczę to może. Dobra, no i kto to wygrał? Dobra, na to stawiam, ty. Bo... W sensie ja rozumiem. Ja, roz... ja go rozumiem. Ale... A to on mi nie usunął tego rysunku czasami? Nie wiem. Dobra. Czekamy na drugą rundę, bo ogólnie, widzowie, wylosowało się yy, media społecznościowe i był to TikTok. Hmm. To będzie ciężkie, mi się wydaje. Nie będę tracił czasu na zamalowanie tego. Kurde, widzicie, jaki jestem. Kółko. Jest niezły, co? Jak wygląda TikTok? Ty, ja używam go cały czas. Mm. Kurde. Ty, to było chyba tak, to było chyba na tym. Kurde, jakie tam jeszcze było? To nie było jakieś czerwone może? Aha. E, wszystko pod górkę. Wszystko pod górkę. Ty, na pięćdziesiąt sekund mi usuwa. Co za dziad, ty. Żeby się kolory. Ci widzowie, wszystko pod górkę, wszystko pod tę górę. A to jest skupka, już nic zagadam bez skupka. Czerwone było chyba. I pamiętam, że niebieskie. Wiem, że źle to narysowałem, ale... Dobra, przecież... Bro, co to jest, ty? Co to jest?
To nie było jeszcze jakoś tak. Nie wiem, ty. Nie wiem, dobra, nie, nie wiem. Dobra, to jest tragedia, ten TikTok, ty. Nie wiem, o co tu chodzi. To chyba nową aplikację stworzymy. No. Tamci to umią. Bo pewnie na telefonach grają i to mogą rysować, ty. No dawaj, dawaj. O, no co tak lata, ty? O. No kurde, no nie wiem, dobra, ten chyba. No i tak odpaść w pierwszej rundzie trochę słabo. Dawaj, dawaj, co takie długie przerwy wcześniej było takich. Dobra, no i dobra. To wygra na koniec, mówię wam, to wygra. Ty, bo ja zap- nie wiem, nie umiem. Widzę, ja się muszę nauczyć jeszcze tak. Mm, teraz mój będzie i teraz. Bro, co to jest? To chyba wygra, nawet nie jestem pewien. No. Jednak przeszedłem dalej. To jest taki fart, taki w ogóle, że ja nie wiem. Nie no, ten, ta, ten wygra już. Gratuluję. Ja się muszę nauczyć. No ładnie narysował. A to przez to, to wszystko dlatego, przez to, że usuwał mi. Wszystko mi usuwał. <laughs> Jakie porównanie, ty, jak to moje do finału dotrwa, to nie wiem. No, ciekawe kto był pierwszy, jak myślicie? <laughs> Wow, tego to się nie spodziewałem. Dobra, ty, widzimy się w następnej rundzie. Dobra, widzowie, musimy narysować coś takiego. Wypadła kategoria gry. I musimy narysować coś takiego. Ogólnie nie wiem, od czego zacząć, nie mam pojęcia. Ale wiem, że na pewno zapamiętam ten rysunek. Dobra. Eee, tylko jak to narysować? Ty? Dobra, wiem. Ty, no przecież. Czemu nie mogę rysować? A. Eee, ogólnie chyba trzeba tak. O. Dobra, szybko. Kurde. Czemu to tak spada? Ty, siedemdziesiąt sekund. To trzeba szybko narysować. Tylko ja to, ja to mam ten obrazek przed oczami cały czas, tylko kurde.
Szybko, szybko. Tylko ja nie umiem tego rysować. W sensie ogólnie nie umiem rysować, nie wiem, co mnie podkusiło. Dobra, to jest tak, to jest taka, takie coś. To od razu mogę zamalować. Tu. Ile mamy czasu? Mamy trzydzieści sześć sekund, dobra. To będzie zielony. To to będzie tu. I tu. To będzie tak więcej otwarte tego. To musi być takie szpiczaste. Kurde, nie wiem jednak, jak to wyglądało. Tutaj to w ogóle jakiś pokeball wyszedł. dziesięć sekund, szybko, szybko, szybko. Szybko jeszcze jakiegoś szarego. Tu. O kurde, nie. Dobra, nie, jestem... Kurde, ale to zwaliłem. Ty. Ty, ja się nie nadaję do rysowania chyba. Ja w to nie wierzę, ty. Mieli sto ponad sekund. Znaczy, no ja też miałem. Fajny ten Xbox, tylko chyba tam lekko źle kreski narysował. Dobra, ten wygra, dostałem akurat takiego, że ten wygra. No to G G. No to co, widzimy się chyba w następnej, chyba że was obchodzi, kto wygrał. Dobra, zobaczmy jeszcze werdykt. No. No ten Xbox tak mu krzywo wyszedł trochę. Nie wiem, o co tu chodzi. Nie no, ten. No i kto wygra? Tu, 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 tu. No. Dobra, przechodzimy szybko do ostatniej rundy. Dobra, widzowie. Ostatnią kategorią są samochody, jest to Mercedes-Benz. Właśnie coś takiego mamy narysować. Postaram się, może w tym wygram, bo chciałem, nie ukrywam. Tu można cofać, ty. Dobra, jestem głupi. Yy. Dobra, więc tak, to będzie w sumie takie szare. Tu będzie takie... Nie.
Tu. Kurde, widzę. Dobra, w tym się skupiam. Dobra. Trochę zmniejszmy, nie powiększmy. Tylko żeby mi taka Mazda nie wyszła, ty. Nie, to nie w tą stronę chyba. Tu był jeden. Tu dwa. Ej, dobra, jak wygląda Mercedes? Dobra. Może mnie nie zhejtujecie, jak... Jak zobaczę w tym w grafice. A nie, to w ogóle jeszcze inaczej, ty. Sorry, widzowie. Ja się nie znam na tak zbyt. Tu. Tu. I tu. Ty, dobra, tyle to wygląda jak Mercedes. Napiszemy ładnie. My. E. R. Oj, nie. R. C. E. D. E. S. B. E. N. Z. Widzicie, e, tutaj Fronolt bawi i uczy literek. I znaczków takich fajnych, ty. Dobra. Ciekawe, kto wygra. Ja znam tego. Jeden to jest taki tryhard. Ty, co jest? Super boh, super ten, super boh, Superman, ty. Nie, dobra, co to jest? Nie, to... No co to jest, ty? Jaki... To, bo wtedy będę miał słabszą konkurencję. Ajajaj. Nie no, to by... Kurde, ale mi dało, ty. Ładnie ścieniował. No to G G chyba. Dobra, zobaczmy chociaż, kto będzie ostatni. Jak będzie ten krzywy Mercedes tego, bo ten takiemu bardzo krzywo wyszedł strasznie. Jest. Pięknie, pięknie. Nie no, ten ładnie wyszedł. Ten miał podobny pomysł do tego. Co? Oni grają we dwójkę, oni się chyba tak umówili. No jak takie coś jest w finale, to nie wiem, to to już lepsze.
Dobra. A zwy- no, ciekawe, kto jest zwycięzcą. Niezasłużony. Także co, widzowie, dziękuję za odcinek. Dzięki, że tak ktoś obejrzał może. I tego. I widzimy się w następnym. Siemano.